Sponsorem programu jest Fundacja Orlik Polska.
Dobry wieczór Państwu, Maciek Starowicz. Witam z Piwnicznej. Święto Trzech Króli spędziliśmy tutaj, w tej przesympatycznej, przepięknej miejscowości w Beskidzie Sądeckim, bo tu właśnie w nowo wybudowanej hali rozgrywany był charytatywny turniej piłki nożnej halowej, zorganizowany przez Fundację Orlik Polska. Znakomita impreza charytatywna, na której zbierano pieniądze na to, aby dzieciaki z domów dziecka mogły wyjechać na swoje wymarzone ferie. Ze mną gospodarz Piwnicznej, pan Zbigniew Janeczek, burmistrz tego miasta. Panie burmistrzu, serce rośnie, jak oglądało się i spędzało się tutaj dzisiaj cały dzień te wspaniałe imprezy piłkarskie, ale również artystyczne. Piwniczna zaprezentowała się godnie i wspaniale.
Tak dużej frekwencji publiczności Piwnicznej nawet nie było na dożynkach, które organizowaliśmy w sierpniu tego roku, czyli impreza udała się na 100%, zainteresowanie olbrzymie. My cieszymy się, że mogliśmy tu gościć największe sławy piłki nożnej, zarówno w piłce nożnej normalnej, czyli mieliśmy 11-osobowej, mieliśmy tu pana Kmiecika, mamy tu pana Świerczewskiego, jak i najlepszych piłkarzy we futsalu w Polsce. Także zainteresowanie ogromne i promocja gminy naprawdę udana. A jeżeli chodzi o ten cel wyższy, charytatywny, jakże bliski mi sercu, ponieważ pracowałem z dziećmi tego typu, czyli pracowałem z dziećmi z domu dziecka. Strasznie się cieszę, że będą mogli wyjechać na zimowiska, a może i uda się na wakacje coś zorganizować.
Serdecznie gratuluję tego przedsięwzięcia, serdecznie gratuluję tego obiektu, bo Piwniczna rozwija się wspaniale. Pan Adam Rus, koordynator Orlik Polska. Panie Adamie, pan też może być dumny, bo kolejna znakomita impreza zorganizowana dzięki pańskiej fundacji, dzięki Orlikowi.
No, dziękuję serdecznie. Czy kolejna fajna impreza? No to myślę, że kibice to ocenią. Wszyscy. Ja może powiem tak, że ja tego nie dostrzegałem tak organizacyjnie, jak to wyszło, ale skoro pan tak mówi, no to dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że ta impreza zostanie już na stałe wpisana do kalendarza imprez organizowanych przez Orlik Polska.
Też mam taką nadzieję, ale no wie pan, no nie nam to decydować. O tym zadecydują ludzie, którzy z nami współpracują, miasta, gminy i całe społeczeństwo.
Zabawa była świetna, mecze rozgrywane były naprawdę znakomicie. Jak jeszcze podkreślimy, że był to szczytny cel, to naprawdę chylimy nisko czoła.
No tak, bardzo szczytny cel, wszystkim ma bliski. W sumie nie wszyscy mieli takie szczęście, jak na przykład ja, że miałem ojca i matkę, czy większość polskiego społeczeństwa. No tym dzieciom po prostu coś od życia czasami też się należy. Te Ta mała chwila radości.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, jesteśmy jeszcze w Piwnicznej. Teraz oddajemy głos Małgorzacie Obczowskiej.
Ze mną triumfatorzy dzisiejszego turnieju, kapitan mistrzów, tych, którzy wygrali dzisiejszy turniej, pan Kamil Andrzejewski ze Związku Zawodowego Ratowników Górniczych Bielszowice. Zdobyliście koronę Baltazara, prawda? Ale to nie trofeum, które, jak pan sam przyznał, jest dosyć ciężkie, <laughs> nie ciąży na pewno. Nie trofeum jest najważniejsze.
Tak, to się zgadza. Najważniejszy dzisiaj w tym całym turnieju był cel, w jakim graliśmy. Graliśmy dla dzieci z domów dziecka, a ten puchar wygrana to miły dodatek do spędzonego czasu.
No właśnie, spędzonego czasu i to bardzo aktywnie. Wy jako ratownicy górniczy no, macie na pewno całą masę obowiązków. Jak jeszcze w natłoku tej pracy znajdujecie czas na trening? No bo żeby zostać mistrzami, trzeba chyba trochę potrenować.
Tak, zgadza się. Trenujemy od jakiegoś dłuższego czasu, tak od 2 lat spotykamy się na wolnych chwilach po pracy, spotykamy się na orlikach, na halach właśnie tego typu i trenujemy. No, jak widać, udało nam się wygrać ten puchar i to widać, że są efekty naszych treningów.
Bardzo dziękuję. Oraz po mojej drugiej stronie pan Marcin Biernat z Erbet Nowy Sącz. To jest firma budowlana. Pan również jest kapitanem wicemistrzów dzisiejszego turnieju. Dlaczego wzięliście udział w dzisiejszych zawodach?
No generalnie większość kolegów od dziecka interesuje się piłką, ich pasją jest gra w piłkę nożną. Spotykamy się po pracy, żeby trochę tą szarą rzeczywistość, codzienność odmienić i amatorsko pobiegać za piłką, a kiedy zdarza się taka okazja jak dzisiaj, że faktycznie można jeszcze w szczytnym celu zagrać w piłkę i to na wyższym poziomie, no to czemu nie wziąć udziału w takim przedsięwzięciu?
Powiedział pan o szarej rzeczywistości. My mamy nadzieję, że dzięki takim turniejom i takim akcjom uda się tą szarą rzeczywistość dzieci z domów dziecka również nieco rozpromienić. Serdecznie dziękuję. Byliście naprawdę świetni i na boisku, i w życiu. I tego też dzieciom z domów dziecka życzymy, aby świetnie spędziły zimowiska, które zostaną dla nich zorganizowane.
I kontynuujemy podsumowanie tego wspaniałego dnia. Pan Mariusz Lis pełni funkcję zastępca burmistrza Piwnicznej, ale również występował i to ze znakomitym rezultatem, także jutro u szefa będą pochwały.
Mam nadzieję, że tak i jednak dostaliśmy dość solidną lekcję piłki nożnej i no musimy jeszcze trochę potrenować.
Potrenować, ale wystawiliście aż 6 drużyn z tego, co mówił pan burmistrz, a więc godne podkreślenia to jest.
Tak, wystawiliśmy 6 drużyn, Straż Pożarna, Ogniwo Piwniczna, dwie drużyny, Urząd Miasta i Gminy i drużyna Piwniczanki. No i wszystkie drużyny zaprezentowały się bardzo dobrze.
No i co najważniejsze, wszystkie drużyny zasiliły konto charytatywnej akcji pomocy przy organizowaniu wyjazdu na zimowisko dla dzieci.
Tak, wszystkie te pieniążki idą na taki szczytny cel i mamy nadzieję, że ta impreza jeszcze do nas tutaj zawita.
Też mamy taką nadzieję. Serdecznie dziękuję i gratuluję. Grzegorz Kaliciak, były ekstraklasowy zawodnik Wisły Kraków i Pogoni Szczecin. Chyba nie pominąłem żadnego klubu, ale dzisiaj w ważnej funkcji, bo trenera drużyny Gwiazd.
No, zostałem mianowany selekcjonerem. Duma rozpiera piersi. Jestem bardzo zadowolony z tego, co mogli chłopacy jednej i drugiej drużyny pokazać dzisiaj na parkiecie.
Pokazali naprawdę i serce, i znakomitą formę, ale kapitalna sprawa, że z całej Polski przyjechali na ten charytatywny turniej.
No, chwała im za to, że chcieli uczestniczyć w tak pięknej imprezie i miejmy nadzieję, że będą powtórki.
Piotr Świerczewski błysnął formą, strzeliłeś jedną bramkę. To zasługa dobrej taktyki, jaką narysował w szatni pewnie pan trener Grzegorz Kaliciak.
Pan trener Grzegorz wspaniałą taktykę rozrysował, prowadziliśmy to spotkanie dosyć pewnie. Troszkę potem odpuściliśmy, ale końcówka była wspaniała, wyrównaliśmy 4-4, uśmiechy na twarzy są. Nasze uśmiechy są bardzo ważne, ale najważniejsze są uśmiechy dzieci, które będą mogły wyjechać na tygodniowy pobyt w kolonii, ewentualnie zimowiska. I to jest najważniejsze, trzymamy kciuki za te dzieci. Chcielibyśmy tutaj pana burmistrza prosić, aby takie imprezy odbywały się cyklicznie co roku i dziękujemy za zaproszenie.
No to świetnie, to w przyszłym roku z okazji Dnia Trzech Króli, z okazji tego wielkiego katolickiego święta znowu pewnie będziemy gościli w Piwnicznej. Tutaj panowie burmistrzowie kiwają głowami, że tak, a teraz czas i oddajemy głos dla Małgorzaty Obszowskiej.
Rozgrywki na hali sportowej w Piwnicznej już się zakończyły, ale emocje absolutnie nie opadają. Ze mną pan Michał Jamro, który tutaj koordynuje akcję charytatywną w internecie, licytację. Panie Michale, jak przebiega aukcja i co można jeszcze wylicytować i do kiedy?
Przede wszystkim licytować możemy do dnia 24 stycznia bieżącego roku. Do wylicytowania między innymi są piłki PZPN Orły Górskiego z autografami ówczesnych zawodników oraz selekcjonera reprezentacji. Mamy do wylicytowania różnego rodzaju koszulki, między innymi oryginalną koszulkę meczową Wisły Kraków oraz koszulki meczowe reprezentacji Polski.
Czyli są to gratki nie tylko dla kibiców poszczególnych drużyn, ale w ogóle kibiców sportowych, a przede wszystkim ludzi o dużym sercu, którzy chcą wspomóc dzieci z domów dziecka, aby te mogły wyjechać na ferie zimowe.
Tak, warto tu nadmienić, że wszystkie przedmioty, które zostały podarowane w dniu dzisiejszym, będą również możliwe do wylicytowania od dnia jutrzejszego na serwisie charytatywni Allegro, gdzie należy znaleźć cel turniej charytatywny Królowie Dzieciom.
Bardzo dziękuję. Zachęcamy do licytowania. Są ze mną jeszcze harcerze, którzy również dzisiaj kwestowali. Jest drużyna Zarzewie, która zebrała całą masę datków właśnie na dzieci, bo to nie tylko obowiązek harcerski, ale przede wszystkim i powinność każdego z nas. Piwniczna okazała się dla nas bardzo gościnna. Poznaliśmy tradycje góralskie tego mikroregionu, tych czarnych górali, wspaniałych artystów. Poznaliśmy tutejsze kolendy i tradycje kolędowania, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, zebraliśmy całą masę pieniędzy na to, aby dzieci z domów dziecka mogły spędzić fantastyczne ferie zimowe, za co serdecznie również Państwu dziękuję. Piwniczna z ogromnym sercem żegna się z Państwem.
Sponsorem programu jest Fundacja Orlik Polska.